Uwaga co do pistacji. Te drzewka pistacjowe też mam z pestek pistacjowych kupionych w sklepie. Tylko nie mogą być ani solone, ani prażone. Moje były bez łupinek, nadal mam na górze na szafce. Można je jeść normalnie, można wsadzić. Tylko to się robi tak, to łatwo znaleźć, niektórzy to robią. Chyba namoczyć w lodówce i zauważyłem, że najlepiej tylko raz watę zmoczyć wodą, czy tam gazę, czy cokolwiek i zakryć folią, czy czymś takim. Po tygodniu przyjść, już jakieś kiełki tam będą, można wsadzać do ziemi. Popodlewać parę razy, a jak już wypuszczą liście, słyszałem, że nie lubią, jak jest zbyt mokro. No i naprawdę czasami rzadko je podlewam. Tą ziemię, już tak jak wkładam, to już małymi ilościami wody, jeśli już podlewam. Zresztą biorę specjalnie te gliniane, bo przepuszczają powietrze i ziemia szybciej wysycha w niej. Tu jak trochę podleję, tam wilgoć się cały czas utrzymuje. A tutaj, no i ziemię też używam do bonsai. Nie wiem, czy ma te same składniki, co potrzebuje ten. Posypałem tutaj troszeczkę jajkami, bo niby zasadowa ziemia ma być. I no i tyleż, no. Wiem, że ziemie do bonsai są jakieś różne, a tam była jakaś uniwersalna. Wziąłem taką, jaka była i tyle. I dziwne jest, bo nie jestem pewny, czy obydwa z tej samej paczki, ale ta pistacja i ta pistacja jakby dwie różne odmiany. Ta miała takie liście, ta miała troszeczkę inne. Tak mi szkoda tego drzewka. Aha, no nic. Tak więc, jeśli chcecie mieć pistację w domu, to trzeba nasiona kupić sobie w sklepie i odczekać chyba 7 lat. No i trzeba sparzyć męskie i damskie.
Zobaczyć na kanał.
Nie ma tutaj samosiejek.